Hari Om Namaste, witajcie serdecznie w S M U Yoga w kolejnym wykładzie z serii Yoga Terapii. Jest to wykład z cyklu yoga terapeutycznego kursu, który prowadzimy pod patronatem Yoga Point India, a sam wykład został opracowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzisiejszym tematem będzie H I V i AIDS oraz yoga terapia związana właśnie z tymi dwoma chorobami. Czym jest H I V? Ponieważ często używamy tą nazwę, czasami ludzie używają zamiennie H I V i AIDS albo nie wiedzą, jaka jest różnica, więc sprecyzujemy tutaj, że H I V jest ludzkim wirusem, występującym również czasami u małp, ale ogólnie jest to ludzki wirus niedoboru odporności, e, i tak naprawdę upośledzenia odporności. Z angielskiego właśnie sama nazwa pochodzi, jest to Human Immunodeficiency Virus, dlatego H I V. Sam wirus zakaża komórki posiadające receptor C D cztery. Są to receptory odpowiadające za naszą reakcję, e, immunologiczną, e, znajdujące się na powierzchni, e, białek, e, i na zewnętrznej strukturze naszych komórek i, e, powierzchni limfocytów pomocniczych T H, a także na powierzchni komórek dendrycznych, makrofagów, monocytów, eozynofilów i na komórkach mikrogleju. Do zakażenia dochodzi za pośrednictwem, może dojść do, za pośrednictwem kontaktu seksualnego, okołoporodowego albo w konsekwencji ekspozycji na wydzieliny, e, albo tkanki zawierające wirusa same w sobie. Materiałem zakaźnym, to jest dosyć istotne, żeby to zapamiętać, jest krew, nasienie, również preejakulat, czyli wydzielina, która wychodzi przed samym wytryskiem, e, wydzielinę z pochwy, wydzielina z odbytu, mleko ludzkie i nieutrwalone tkanki. Czym jest w takim razie AIDS? Acquired Immunodeficiency Syndrome, czyli już tu widzimy samą różnicę w nazwie, że jest to zaawansowany etap zakażenia wirusem H I V, czyli nabyta, e, właśnie, e, nabyta, nabyte upośledzenie układu odpornościowego. Tutaj rozpoznaje się go na podstawie pewnych kryteriów klinicznych i laboratoryjnych, więc to jest kluczowe, żeby mówić o tym, że ktoś jest chory na AIDS. Można mieć wirusa H I V, a niekoniecznie chorować na AIDS. Kluczowym celem tych kryteriów jest właśnie potwierdzenie znacznego uszkodzenia układu odpornościowego oraz obecności ciężkich infekcji lub nowotworów, które mogą być właśnie konsekwencją samego wirusa H I V.
Jakie są rodzaje leczenia wirusa H I V? Tutaj kilka takich przykładów, z którymi pracuje się na co dzień. Jest to oczywiście terapia antytero-, terapia antyretrowirusowa, A R T. Jest to terapia prewencyjna, leczenie współistniejących infekcji i chorób, wsparcie psychospołeczne i opieka medyczna, wcześniejsza diagnoza i inicjowanie terapii, badania kliniczne i oczywiście nowe leki, które wprowadza się dopiero na rynek, które jeszcze się testuje. Jak joga terapia podchodzi do w ogóle praktyki i pracy z osobami chorymi i zmagającymi się z H I V lub AIDS? Program joga terapii będzie tutaj również miał w swoim zakresie praktyki przygotowujące asany, pranayamy, medytację, yoga nidrę oraz zalecenia dietetyczne i żywieniowe. Jednak warto podkreślić to, że będziemy pracowali nad tym, żeby wzmocnić nasz układ odpornościowy, poprawić jego funkcjonowanie, ale również, żeby zwiększyć świadomość tego, co się w nas dzieje i jak pracuje. Przy praktykach przygotowujących będziemy rozpoczynać trening od szawasany, właśnie pracy z wdzięcznością, pracy ze skupieniem i ze świadomością ciała. Później będziemy wprowadzać podstawowe ruchy. Yoga Sopan, tutaj księga Yoga Sopan nam właśnie w Yoga Point przedstawia pełną serię różnych praktyk ruchowych skupiających się na ruchach nadgarstków, łokci, barków, kolan, bioder, kręgosłupa, kostek, stóp i palców oraz karku. No i jak możemy właśnie wprowadzać ten ruch stopniowo w zależności od tego, co potrzebuje nasz pacjent. Ruchy przygotowawcze i rozgrzewkowe. Już będziemy tutaj korzystali właśnie z Yoga Pravesh, czyli z podstawowego podręcznika, z którego korzystamy w Yoga Point India i w S M U Yoga, oraz z powitań słońca w bardzo wolnym tempie, aby rozgrzać i poprawić pracę naszego układu nerwowego, natomiast aby go nie przeciążać. Co do asan, będziemy tutaj znowu korzystali z asan aktywujących naszą czakrę serca, pracujących i stymulujących nasz układ nerwowy, tutaj próbujących przekierować oczywiście w późniejszych etapach praktyki więcej bodźców dla układu parasympatycznego niż dla układu sympatycznego, więc będziemy korzystali z Uttapada Chakrasany, trzech rund, Bhujangasany, Dhanurasany, Sarvangasany, Halasany, Matsyendrasany, Matsyasany, czyli już tu widzicie, że wielu wygięć i aktywowania ciała również siłowo. Supta Vajrasana, Ardha Matsyendrasana, Paschimottanasana, Arkandhanurasana, Ushtrasana, Udra Sanchalana, Trikonasana i Virasana, Garudasana to są pozycje, w których te wszystkie skręty, uciskania będą stymulowały nasze e, gruczoły dokrewne, będą stymulowały nasze organy wewnętrzne i będą pozwalały sprawić, aby nasz organizm funkcjonował sprawniej, aby regularnie poprawić ukrwienie narządów, aby poprawić cyrkulację krwi i limfy w całym ciele, no i oczywiście zwiększyć wydolność naszego organizmu, w tym również układu odpornościowego. Shavasana w razie potrzeby stosowana między asanami, stosowana między seriami asan jest po to, aby właśnie chwilkę odpocząć, a na końcu stosowana, na końcu praktyki przez około dziesięć minut jest, aby, jest, ma służyć temu, aby wprowadzić większą stymulację właśnie dla układu przywspółczulnego, parasympatycznego, naszego układu nerwowego i aby poprawić funkcjonowanie naszego umysłu. Co do praktyk oczyszczających, proponuje się tutaj i sugeruje się, aby nasz uczeń, nasz pacjent praktykował Agnisar po około sto uderzeń łącznie w trzech czterech rundach. Uddiyana Bandha pięć rund, każda runda po około trzydzieści sekund, bardzo mocno stymuluje nasz układ, wewnę-, układ nerwowy oraz organy wewnętrzne. Kapalabhati świetnie oczyszcza płuca, stymuluje ruch e, płynu mózgowo-rdzeniowego. Vamandoti raz w tygodniu, tutaj oczywiście przez osiem tygodni pierwszej praktyki lub czasami dłużej w zależności od zaleceń terapeuty. Lagu Shankha Prakshalana, czyli częściowe, raz w tygodniu również przez początkowy okres joga terapii i pełne Shankha Prakshalan raz do roku, ponieważ pełne Shankha Prakshalan też na krótki moment może obniżać na wydolność naszego organizmu i wydolność naszego układu odpornościowego, więc też nie można tutaj przesadzać. Pranayama i medytacja. Co do pranayamy, Surya Bhedan pranayama z kumbakiem praktykowana przez około dziesięć minut, czyli stymulacja naszej prawej dziurki nosa, naszego, naszej Pingala Nadi i wzmacnianie właśnie ciepła, ognia i siły w naszym organizmie. Bhastrika pranayam z kumbakiem, też praktykowana łącznie przez około dziesięć minut, będzie stymulowała tutaj nasz układ współczulny bardziej, sympatyczny, będzie pomagała nam troszkę bardziej podnieść energię i wydajność, wydajność naszego układu i metabolizmu.
Co do medytacji, proponuje się, aby skupiać się na czakrze trzeciego oka, na ajna czakrze z mantrą Om. Oczywiście tutaj mantra to A U M i tak jak w wykładzie o mantrze Om, Om jako terapia, dokładnie tam macie przeanalizowane, jak czantujemy tą mantrę. Co do yoga nidry, ważne jest, aby zaprojektować ją konkretnie pod swojego pacjenta, właśnie z wirusem H I V lub z AIDS lub z towarzyszącymi mu e, różnymi powikłaniami. Całość powinna opierać się na chęci wyleczenia, chęci zdrowia, chęci funkcjonowania bezpiecznego, zdrowego i świadomego w społeczeństwie, jako oczywiście wartościowa jego część. Co do przydatnych praktyk wspierających to, to oczywiście z asan będziemy mieli tutaj Viparita Karani, odwrócona pozycja Vakrasana, Uttanpadasana, Pavanmuktasana, cała seria, Ardha Paschimottanasana i wszystkie jej wariacje, Sulabh Ustrasana, Garudasana, Parivriti, Trikonasana i Patangasana. Co do pranayam, również będzie zalecało się tutaj Anulom Vilom z kumbakiem, czyli naszą Nadi Shodhan Pranayam. Oddychanie prawym nozdrzem po prostu, jeżeli nie możemy wstrzymywać oddechu. Co do praktyk oczyszczających, które dodatkowo możemy stosować, będzie to Jalaneti, Dandadoti, Vashtradoti, Nauli i wszystkie rodzaje pomocnicze Nauli, czyli tutaj e, również wstrzymywanie oddechu z lewej na prawą, z góry do dołu i cyrkulacją pełną dookoła. Codzienne spacery, wystawianie się na światło słoneczne, jeżeli leki nam tego nie zabraniają, oraz korzystanie z możliwości przebywania w naturze jest bardzo ważne, ale znowu ważne jest również to, aby konsultować to z lekarzem, w zależności od tego, w jakim stanie jest system immunologiczny naszego pacjenta. Co do zaleceń dietetycznych, nawyki żywieniowe są istotne. Tutaj zalecane przez Ajurwedę i przez jogę jest oczywiście żywność wysokobiałkowa. Wszystkie potrawy y, powinno spożywać się gorące. Normalne jedzenie z mniejszą ilością tłuszczów i węglowodanów, to się zaleca, ale z dużą zawartością błonnika dla lepszego funkcjonowania naszych jelit. Najlepsze jedzenie to owoce, oprócz bananów, mango i winogron, które zawierają bardzo dużą ilość e, cukru i oczywiście warzywa. Zaleca się unikanie zimnej żywności i zimnych napojów, mleka i produktów mlecznych. Można spożywać tylko mleko odtłuszczone, jeżeli już bardzo trzeba. Ryżu. Również tłusta i pikantna żywność oraz rafinowana nie będzie tutaj zalecania. Zdecydowanie odradza się jedzenie fast foodów, różnych sztucznych pokarmów, żywności konserwowej, picia e, różnych napojów energetycznych, alkoholu, no i oczywiście spożywania wyrobów tytoniowych. Kochani, to był krótki wykład, który ogólnie miał wprowadzić Was w to, jak będziemy pracować z pacjentami właśnie z H I V i AIDS. Więcej dowiecie się na kursie joga terapii lub od swoich jogoterapeutów. Ja dziękuję Wam pięknie, zapraszam Was na nasze wyjazdy, na nasze oczyszczania, na nasze szkolenia i oczywiście kursy nauczycielskie i kursy jogaterapeutyczne. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli podobają Wam się nasze wykłady, podoba Wam się content na naszej stronie, pamiętajcie, aby subskrybować, pisać do nas i komentować. Hari Om, Namaste, Om Namah Shivaya.